A więc witajcie, moi kochani widzowie, w kolejnym filmie z serii, gdzie oceniamy sobie grę różnych youtuberów czy też streamerów. Na dzisiejszy celownik bierzemy postać bardzo kontrowersyjną, ponieważ bierzemy Mammona. Większość osób z niego się śmieje, drwi, ale ja dzisiaj sprawdzę, jak on naprawdę gra w tego CS-a i powiem wam szczerze, że się kurwa mać zaskoczycie. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania tego filmu do końca. Pozdro! A w tym miesiącu na moim kanale Swistu masz do wygrania właśnie taką prześliczną kosę Gut Knife Doppler Phase 4. Jedyne, co trzeba zrobić, żeby ją wygrać, to wejść na CSGO Skinsa, wpisać kod Swistu, wpłacić 10 zł i wtedy, mój kochany widzu, automatycznie bierzesz udział w tym konkursie. Dodatkowo dla osób, które nie mają 18 lat, a także chcą coś wygrać, na moim Discordzie, na kanale Swistu Kosa, do którego oczywiście jest link w opisie, jest do zgarnięcia totalnie za darmo AK-47, Mglisty Front, StatTraku w stanie Field Tested. Powodzenia! Dobrze widzowie, jesteśmy już w meczu, meczyk na Inferno, nie dość, że jest z Mamonem, to jest także z dwoma pięknymi kobietami, streamerkami takimi jak Nawcia oraz Kasix. No i co? Drużyna Mammona wygrała pistoletówkę, zaczynają po stronie broniącej, no i co się tutaj wydarzy? Przypomnę też, że meczek jest na szóstych levelach Faceit, więc jakiś to poziom jest. Sam aktualnie mam szósty level Faceit, ale niestety te Faceity kompletnie przestałem grać. Jazda! Co tu Mammon zrobi? No terroryści się wpierdalają na site A i zobaczymy, co nasz tutaj streamer odpierdoli. Pierwszy frag, bardzo ładny, no może to nie była głowa, ale to nie musiała być głowa, skoro terrorysta miał tak mało HP. Jazda dalej, ruiny, kościół, Mammon go goni, goń go kurwa Mamony, goń go kurwa, rozjeb go kurwa. Bardzo dobrze, frag kolejny. I co? I czy to będzie trzeci frag na pistoletówce od Mammona? Zobaczmy, zobaczmy. Zobaczcie to! I kurwa, jak on napierdala! To wam mówiłem we wstępie, że kompletnie się zdziwicie, jak Mammon dobrze gra, kurwa, w tego CS-a. Każdy z niego ma bekę, a zobaczcie. Fleszyk na mordę, kolejny frag, 4 fragi zrobione w pistoletówce. Nie mam kurwa pytań, po prostu, no nie mam pytań, no zajebiście zagrał, ja pierdolę. Runda już następna. Jak możecie zobaczyć, bardzo fajne wyczucie od naszego tutaj Kamilka. Nejdzik w łapce, terroryści lecą na banana. No i co się kurwa dzieje na bananie, jak pod CTS Nate? Dzieje się rozpierdol. O tak, ole się tam odpierdoliło. Dobra, co tu Mammon zrobi? Chowa się za betonem. Pierwszy frag od Mammona, zajebiście. Dobra, terroryści jednak podłożą pakę chyba na A. Ale Mammon tu wjeżdża, Mammon się ich nie boi, kurwa. I kolejny frag, kurwa, ale było blisko. No dobra, w tamtej rundzie, słuchajcie, zdobył dwa fragi, czyli aktualnie ma statystyki 6-0. Mammon ma statystyki 6-0, ja mówię to w 100% serio. Po tych dwóch rundach mogę już powoli stwierdzić, że Mammon jest lepszy od Szeligi. Po prostu. Jakby czuję to, widzę po jego grze, że każdy okej się śmieje, śmieszny Mammon, kurwa z Remsuą się wyzywa, jest to w chuj zabawne, ale jednak już widzę, że że tak powiem, że naprawdę spoko gra. Stoi sobie teraz na A, patrzy tutaj na apsy, no i co tu się wydarzy? Czy terrorysta mu podejdzie pod ryj? Podszedł i kurwa headshot, ja pierdolę! Od razu kurwa headzik, naprawdę. Oj, czy tu go zobaczy, zobaczy go, zobaczy go. A, mammon, nice! W ogóle zobaczcie, jaki mammon ma duży celownik w CS-ie. Wydaje mi się, że dlatego ma taki celownik, ponieważ, mówmy się, mammon to jest stary dziad. Jest dużo starszy ode mnie i mam wrażenie, że w dużo edycji tego CS-a grał, dlatego takie właśnie przywiązanie do większych celowników. Na ten moment statystyki 8 kurwa 0. Napierdalaj Mamonek dalej. Dobra, terroryści wjeżdżają banana, mammon stoi na B, dawaj! I jednego fraga mamy, przez smoka udało się złapać. Terrorystę udało się złapać i niestety tu troszkę spierdolił. Wydaje mi się, że leciutko się zagubił w tym smoku, nie wiedział gdzie jest. Mógł to lepiej zrobić, no ale kurwa i tak 9 fragów po 4 rundach, zajebisty wynik. Następna runda, runda już piąta. Mammon sobie spuszował banana, ponieważ pewnie widział, że nikogo na tym B nie ma. Terroryści właśnie głównie na A podchodzą i co się tutaj wydarzy? Jak możecie zobaczyć, blisko stoi jego oponent z AWP-ką, który się za chuja jego nie spodziewa. Dawaj mammon, pokaż kurwa kotku, co masz w środku. Ale kurwa, zobaczcie! Jest kurwa przebiegły jak jaszczurka, kurwa, i szybki jak przecinak. I ja pierdolę. To była kurwa pozycja. To była kurwa pozycja. To jest kurwa to, widzowie. To jest kurwa to. Dobra, mammon sytuację 1 na 1. Paka zaplantowana. No i zobaczymy, czy ten klaczyk zostanie ugrany. Okej, mammon, podejdź go, kurwa, ja ci kibicuję. Ja ci naprawdę kibicuję. A, la, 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 la. Kurwa, no mógł, nie mógł go zabić, tak? No wiecie, no tak ciężko to ocenić i mógł się szybciej trochę obrócić, obrócił się trochę chujowo. Nie będę tutaj, wiecie, pierdolił, że inaczej. Ale jednak, no na to, co robi dla swojej drużyny, ma aktualnie 10-2 KD na poziomie 5-0. Totalnie mu to idzie wybaczyć. Jazda dalej. Mamy rundę już szóstą. Runda szósta. Znowu większość terrorystów podchodzi na banana i mammon znowu na tym bananie się znajduje. Tym razem tylko z fleszykiem i famasem, no ale może coś tu wykombinuje. Dawaj kurwa mammon, pierwszy frag jest! I niestety ten drugi frag też mógł być zdobyty, lecz imo lekki unlucky. Dostał najda za plecy, terrorysta go obił i po prostu padł. Nic dodać, nic ująć, widzowie. Siódma runda. Siódma runda, mammon, jak możecie pięknie tu zobaczyć, spuszował pewnie sobie bananika, bo zobaczył, że nikogo tam nie ma i aktualnie jest w apartach przy sajcie terrorystów. Co tu tutaj się wydarzy? O Jezus, tu będzie kurwa remontada. Remontada od Demamona. Pięknie, kurwa, pierwszy frag zdobyty. Jazda kurwa mammon dalej. Pokaż jak im się kurwa gra w CS-a. Dalej kurwa drugi frag od Mamona. Ja pierdolę, ej naprawdę. Gościu kurwa po prostu dobrze gra w CS-a. Jakby no... Może to jest jeden mecz, ale zobaczcie no. Strzela nie najgorzej. Wiadomo, no nie jest to kurwa, wiecie, jakiś tam poziom świetny, no ale...
To są szóste levele Faceit. Mammon znowu zdobywa 4 fragi i naprawdę mógłby coś poprawić, ale on totalnie nie strzela źle. Nie możemy mówić, że Mammon jest chujowy. No Mammon nie jest jak Szeliga. Według mnie gra dużo lepiej od Szeligi, a Szeliga, przypomnijmy, że miał 2,5 tysiąca elo. Runda następna, czyli już ósma. Mammon ma statystyki 15-3, czyli ciągle trzyma KD na poziomie 5-0. Jest to ostro pojebane, naprawdę. Co tutaj się wydarzy? Znowu na bananie, widać, że lubi tego banana na Inferno grać. Smoke trochę bezsensowny w mojej opinii, ale fraga zdobył. I co jest? Co tu się kurwa odjebało z tą śmiercią? Zobaczcie! Tutaj się cały czas chowa terrorysta, ale kurwa zrobił mu kurwa sneaky beaky, no. Ja bym sam tej miejscówki nie sprawdził, nie? Mu właśnie Nawcia podeszła, nie zauważyła go, no jak Mammon miał go sprawdzić? No niestety, no tu totalnie frag nie z jego winy, osoba, która pierwsza pikuje, powinna sprawdzać pozycję. Nawcia w tej sytuacji zjebało, no a Mammon co kurwa, no Mammon fraga zdobył, no i runda wygrana jest, kurwa. Dobra, zobaczymy, co się stanie teraz. Mammon gra bardzo agresywnie, więc troszkę mi to moją grę przypomina, bo ja też uwielbiam grać w CS agresywnie. Nawet jak gram po CT, nie lubię siedzieć na piździe, lubię i zaskakiwać przeciwników właśnie agresywną grą. Banan spuszowany po raz kolejny, co się wydarzy teraz? O Jezu, o Jezu, tu się natnie, tu się natnie, ajaj Mamonek, kurwa! Ale chciał odpierdolić, kurwa, high jumpa, high kicka, no niestety nie udało mu się i padł po prostu, no kurwa, tu nie ma większej filozofii, widzowie. Runda następna, już jedna z nielicznych po stronie broniącej. Mammon raszuje teraz mida. Bardzo dużo raszuje, ale te rasze się opłacają. Dawaj, Mammon, dawaj, o kurwa! Nie no, hit. Dobra, nie no, to jest pojebane. Zobaczcie, jak on napierdala. Oj, tu się nie spodziewa. Jezus święty, tu mógł mieć trzeciego fraga, lecz w mojej opinii totalnie spierdolił. Nie sprawdził drewna. No i kurwa co? No i niestety kurwa Tero go wyjaśnił. No, lecimy dalej. 11. runda. Mammon znowu raszuje banana. Możecie się śmiać, że jest Silverem, że raszuje, ale w tej głupocie jest taktyka. Zobaczmy, co teraz się wydarzy i niestety... O kurwa, ale paniczny smok, ale Kasik go uratowała i co? I niestety się wypierdoli, no. Czasami się tak zdarza, no jak grasz agresywnie, to takie sytuacje dzisiaj niestety czasami zdarzą. Dobrze, ostatnia runda już po stronie broniącej. Mammon chyba teraz od sajtu A gdzieś w ogóle podszedł, skrócił kompletnie aparty, terroryści wchodzą na B, więc pozycję ma po prostu kurwa świetnie. Zobaczmy, co się tutaj wydarzy. Ajajaj, pierwszy frag! Dobra, zjebał. Nie, okej. Teraz mogę tak powiedzieć z ręką na sercu, że Mammon ostro teraz spierdolił, mógł mieć łatwiutkie dwa fragi. Niestety zdobył tylko jednego.
Nie ma tragedii, no ale kurwa tam się prosiło o dwa fragi. No ale niestety jest w pizdę. Pierwsza runda po stronie atakującej. Terroryści teraz napierdalają. No i co? Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Poszły jakieś smoki, granaty. Mammon nie kupił Kevlara, czyli, że tak powiem, jest taktycznym umysłem. Zobaczymy, co się teraz wydarzy, tak? Wpierdala się na mida, wszyscy lecą mida, aparty, raszują A. O Jezus, mamm0n, widziałeś go, on go kurwa na 100% widział. Zobaczmy to jeszcze raz. W mojej opinii, nie wiem, czy gra 4 na 3, ale 100% kurwa mać, ale nie fart. No nie fart, nie fart. W tej rundzie zdarzył się nie fart. Runda została wygrana, także Kasik z Inawcia go ładnie wyciągnęli. No i teraz runda następna. Znowu rush mida. Terroryści się nie pierdolą, po prostu napierdalają, no. Teraz mammon sprawdzi po prawej. Dobije, dobije, no i pięknie, dobił po Kasik. Zobaczmy, co dalej, wziął sobie Akacza. I tyle, poprzednia runda została, słuchajcie, wygrana. Od razu mi tutaj przeskoczyło na rundę już następną, gdzie terroryści wjechali na site B, jeden terrorysta jest pod A i jak już widzicie, CT rotuje. No zobaczmy, co tutaj mammon postrzela. W ogóle CT na fullu, także a mammon pierwszy frag, kurwa, naprawdę zdrowo napierdala. No i zobaczcie, piękna pozycja, piękna pozycja i on tu wszystkich kurwa wyrucha, nie? Oni go nie sprawdzą. Mówiłem, mówiłem, kurwa, mówiłem, ja pierdolę, ale naprawdę on napierdala, zobaczcie to. Chuj wie, ej, nie strzela najlepiej, nie ustawia się najlepiej, ale kurwa napierdala. Aktualnie ma 24 fragi i 9 śmierci. To są naprawdę zajebiste statystyki, kurwa. No, mimo że szósty level, no wiadomo, każdy gra w CS-a na swoim poziomie, widzowie, no umówmy się. Na to, co on gra, no to gra po prostu, kurwa, zajebiście. Jazda dalej. Okej, widzowie, przeskoczmy sobie może do rundy już 17. Aktualnie terroryści prowadzą 10-6, no i ten meczek, kurwa, zostanie wygrany na 100%. Mammon jest na midzie, prawdopodobnie jakiś palaczek leci na... A jednak nie leci, myślałem, że palaczek poleci na B, ale jednak nie leci, skan przez smoka, kurwa, jaki ładny skan od Mamona, ja pierdolę. I runda została wygrana, proszę bardzo, kurwa, jak tu wszystko szybko się dzieje, no ja pierdolę. Dobrze, słuchajcie, runda już bliska końcu, zobaczmy, co tutaj się stanie. Mammon znowu leci na banana i się pocałowali, ale mammon go znowu, kurwa, wyruchał. Ja pierdolę, w ogóle ma tak ładne skiny, że ja pierdolę, nie? No dobra, co się tutaj wydarzy? Plecy, no nie mógł o tym wiedzieć. Przejdźmy sobie, słuchajcie, do rundy ostatniej, gdzie mammon stoi sobie sam na bananie i zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No, podchodzi, nie, nie sprawdzi go, nie ma szans. No i kurwa, easy frag od Mamona. Ten meczek, słuchajcie, został wygrany przez drużynę Mamona, a on skończył ze statystykami 27-11. Także, moi kochani widzowie, w tym filmie było, bo to na tyle. Bardzo dziękuję, że oglądaliście do końca. No i co, kilka słów ode mnie. Mammon naprawdę dobrze gra, po prostu nie mogę tu nic powiedzieć, ani go obrazić. Zrobił 27 fragów, w mojej opinii gra dużo lepiej od Szeligi. Bardzo chętnie bym zobaczył starcie mammon kontra Szeliga, bo kurwa no, po tym meczu wnioskując, naprawdę dobrze gra. Mimo że tam gdzieś kilka rzeczy bym poprawił, czy inaczej zrobił, to kurwa no nie mogę się do niczego przypierdolić. Dzięki, że oglądacie do końca. Pozdro.